Witajcie bracia i siostry we wspólnej modlitwie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Mój drogi święty Aniele Stróżu, budząc się, zastaję Ciebie czuwającego przy mnie. Błogosław mnie na początku dnia i kieruj moje pierwsze myśli do Boga. Bądź obecny przy mnie podczas wszystkich czynności tego dnia i udziel mi swego wsparcia w uświęcaniu całej mojej pracy. Ty znasz moje potrzeby, trudy i bóle, spraw, abym nie utracił zasług moich cierpień. Ty słyszysz moje modlitwy i znasz ich wartość. Naucz mnie dobrze się modlić, aby moja modlitwa była miła Bogu. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy. Bądź mi zawsze do pomocy. Broń mnie od wszystkiego złego i doprowadź do żywota wiecznego. Amen. Ty znasz moją drogę, która ma zaprowadzić mnie do nieba. Kieruj moimi krokami, abym nie zagubił właściwej drogi. Ty znasz zamiary Boga względem mojego życia. Udzielaj mi swoich natchnień, abym zawsze spełniał to, czego żąda ode mnie Bóg. Ty obdarzasz ludzi miłością, także i moje serce napełnij miłością, dobrocią i miłosierdziem. Spraw, abym wszystko czynił z łagodnością, cierpliwością i delikatnością. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy. Bądź mi zawsze do pomocy. Broń mnie od wszystkiego złego i doprowadź do żywota wiecznego. Amen. Bądź moim opiekunem w podróży do wieczności, zachowaj od złego moje ciało i moją duszę. Ukaż mi słabości mojej natury, abym świadom własnej małości kierował serce ku temu, co jest miłe Bogu. Naucz mnie słuchać Ciebie i bądź zawsze blisko mnie, abym nie zbłądził. U schyłku dnia zanosisz moje modlitwy przed Boży tron, ukaż mi dobro i zło, które popełniłem, abym mógł za nie żałować i, dzięki Twej pomocy, poprawić się. Ty czuwasz przy mnie, kiedy zasypiam. Przyjmij moje wieczorne pozdrowienia, moje podziękowania i prośby.
Błogosław mnie i strzeż w czasie snu. Wierzę, że będziesz mnie umacniał w godzinie śmierci. Módl się za mnie do SW. Józefa o szczęśliwą śmierć oraz wyproś mi na tę godzinę wsparcie mojej niebieskiej Matki, a potem zaprowadź mnie, Aniele Stróżu, do Jezusa, mojego Pana. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy. Bądź mi zawsze do pomocy. Broń mnie od wszystkiego złego i doprowadź do żywota wiecznego. Amen. Mój wspaniały Aniele Stróżu, z samego rana pragnę Cię powitać z sercem przepełnionym miłością. Bądź przy mnie, módl się ze mną, pomóż mi, abym nieustannie pragnął Boga. Spraw, bym zawsze i wszędzie odkrywał to, co jest dobre. Dopomóż, aby moje myśli były prawe, a słowa właściwe. Mój dobry aniele, ten dzień będzie wspaniały, bo Ty jesteś przy mnie. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy. Bądź mi zawsze do pomocy. Broń mnie od wszystkiego złego i doprowadź do żywota wiecznego. Amen. Dziękuję Ci z całego serca za kolejną wspólną modlitwę. Proszę o umieszczenie intencji i próśb o kolejne modlitwy w komentarzach. Oto wybrane dla Ciebie kolejne modlitwy. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże!